Od Sebixa, któremu życie pomyliło się z grą wideo, po smażenie jajek na pięknych polskich betonowych rynkach. Zapraszam Was na kolejne zestawienie dziesięciu najciekawszych newsów tygodnia. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Curve, marka, dzięki której wszystko, co macie w portfelu, wliczając w to karty bankowe, lojalnościowe, a nawet paragony, zmieścicie w jednej karcie i w jednej aplikacji. Niesamowitą innowacją w aplikacji Curve jest też funkcja Go Back in Time, która pozwala na przenoszenie dokonanych już transakcji z jednej karty na drugą. To znaczy, jeśli zapłaciliście za coś niewłaściwą kartą, na przykład za tatuaż kartą, którą dzielicie z małżonkiem, w ciągu dziewięćdziesięciu dni możecie przenieść płatność na dowolną inną kartę. Na karcie, którą rzeczywiście płaciliście, nie będzie ani śladu. Pamiętajcie też, że we współpracy z Curve mam dla Was darmowe dwadzieścia pięć złotych na start. Wystarczy, że zarejestrujecie się z linku w opisie, dodacie swoją pierwszą kartę i kupicie za nią chociażby gumę kulkę w kiosku. Konto w Curve jest całkowicie darmowe, acz mogą je mieć jedynie osoby pełnoletnie. Jeszcze raz zapraszam, link znajdziecie w opisie, tymczasem wracamy do odcinka. Numer dziesięć. Naukowcy z Uniwersytetu w Otago opracowali kontrowersyjne narzędzie do zrzucania wagi. Montowane na zębach trzonowych pozwala na otworzenie ust na zaledwie dwa milimetry szerokości. Wystarczająco, aby mówić i oddychać, ale już za mało, aby przeżuwać jedzenie, co teoretycznie miałoby zmusić posiadacza do ograniczenia posiłków albo przyjmowania ich wyłącznie w płynie. Numer dziewięć. czterdziestosześcioletni mieszkaniec Łodzi napadł na dziewiętnastolatka, zabierając mu telefon i słuchawki, zaledwie trzynaście godzin po tym, jak wyszedł z więzienia, w którym odsiadywał pięcioletni wyrok. Jak się okazało, koledzy z celi wkręcili go, że przez jeden dzień po wyjściu z zakładu karnego można popełnić dowolne przestępstwo bez żadnych konsekwencji. Coś jak chwilowa nietykalność po respawnie w grach. I typ uwierzył. Szkoda, że nie uwierzył też w ideę resocjalizacji. Numer osiem. Will Cadbill, inżynier budownictwa z Wielkiej Brytanii, pobił światowy rekord Guinnessa w układaniu najwyższej wieży z M M S-ów. Mężczyzna ułożył jeden na drugim całe pięć. Brzmi absurdalnie? To spróbujcie ułożyć chociaż trzy. Brytyjczyk wpadł na pomysł pobicia rekordu podczas objadania się czekoladkami w czasie trzeciego już lockdownu w kraju. Numer siedem. Rządy na całym świecie dosłownie prześcigają się w tym, kto da więcej w zamian za szczepienie. Premier Grecji ogłosił właśnie, że każda młoda osoba do dwudziestego piątego roku życia, która zaszczepi się przynajmniej jedną dawką szczepionki, otrzyma bon o wartości stu pięćdziesięciu euro, obecnie prawie siedemset złotych, oraz darmowy internet w telefonie, uwaga, przez cały sierpień. Obecnie w Grecji w pełni zaszczepiło się około trzydzieści trzy procent mieszkańców. Numer sześć. Właśnie się dowiedziałem, że ona jest Tę kultową nutę elektrycznych gitar z pewnością mógł nucić sobie pod nosem pewien Indyjczyk, który właśnie, a dokładniej prawie dwa miesiące po ślubie, dowiedział się, że jego żona to jednak z urodzenia mężczyzna. Oszukany mąż, przed którym prawdę ukrywała nie tylko sama żona, ale i jej cała rodzina, przejrzał na oczy dopiero kiedy zabrał żonę do ginekologa, po tym jak ta nieustannie zwodziła go, twierdząc, że a to ją głowa boli, a to brzuch. Mężczyzna zdecydował się pozwać do sądu całą rodzinę. Numer pięć. Tydzień temu w afrykańskim kraju Togo w samolot etiopskich linii lotniczych tuż przed lądowaniem uderzyła błyskawica. A teraz najlepsze. Do uszkodzonego i niezdolnego do ponownego startu samolotu została wezwana grupa lokalnych szamanów, aby odprawili na nim egzorcyzmy. Tradycyjny rytuał składał się między innymi z polewania samolotu wodą oraz alkoholem jako ofiarą mającą załagodzić gniew Hiebesso, boga piorunów. Numer cztery. W kogo miejscowości nie wycięli jeszcze drzew i nie zabetonowali rynku, niech pierwszy rzuci kamieniem. Aby okazać sprzeciw temu jednemu z najbardziej niezrozumiałych trendów w polskiej architekturze krajobrazu, pewien dziewiętnastolatek z Krzeszowic postanowił usmażyć jajecznicę. A dokładniej kładąc patelnię na rozgrzanej, nowo zrewitalizowanej płycie rynku. Przyrządzenie przepysznej jajecznicy zajęło chłopakowi osiemdziesiąt minut. Numer trzy. Jedliście kiedyś zupę tak niedobrą, że chętniej już byście umarli? Cóż, pewien dwudziestopięcioletni kucharz z Iraku, przyrządzający właśnie zupę na przyjęcie weselne w Kairze, dostał to i to. Mężczyzna umarł po tym, jak poślizgnął się i wpadł do olbrzymiej kadzi, w której gotował się rosół. Lekarze próbowali go ratować przez pięć dni. Niestety rosół poniósł go zbyt mocno. Numer dwa. A wy jak bardzo kochacie swoją pracę? Podajcie wynik w skali od jednego do tego pracownika sklepu, który na widok pożaru w jednej z alejek najpierw nagrywa zdarzenie, a następnie odchodzi, śmiejąc się z satysfakcją. Nagranie chłopaka ignorującego ogień podbija ostatnio internet i wcale nie dziwi internautów. Jak pisze jeden z nich, nie ma mowy, żeby próbował ugasić ten ogień, zarabiając minimalną krajową bez ubezpieczenia. Numer jeden. Niejaka Mary McCarthy z Nowej Zelandii, już od trzydziestu siedmiu lat uskarżająca się na ból nosa, była w szoku, kiedy odkryła, że w jej nozdrzach przez cały ten czas krył się plastikowy element od gry planszowej, w którą grała jeszcze jako ośmiolatka. Po włożeniu krążka do nosa, jako dziewczynka nie mogła go wyjąć. Zbyt bardzo bała się też reakcji mamy, więc postanowiła, że o całej sprawie po prostu zapomni. No i zapomniała na trzydzieści siedem lat. Okej, tym zapomnianym jak niespłukana kupa w klozecie kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie na Planecie Faktów. Zapraszam Was jeszcze na moje inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!